R i K oraz S Bel to idzie. To jest Hufdu, święty znak. W trzeciej lidze nam coraz lepiej idzie. Czuwa nad nami prezes ptak.
RKS.
Robotniczy kochany sportowy Hufdu, robotniczy klub sportowy Hufdu.
Dzień dobry, dla mnie łagodny falafel na cienkim. A dla ciebie, Radziu? Co ty, Damian, pedał jesteś? Dwa razy ostra baranina na grubym! Niech będzie.
Kiltena sie z bukietem surówek.
No, a jakie warzywa są w suróweczkach?
Kapusta.
Poproszę.
Kilo warzyw z maselem i udamy się sprawdzać, to nie na kotlet z groszu.
Pisz już zamówiłem ten falafel.
Nazwa nawet nie była spoko.
Proszę kurza z filtrem. Falafel?
Ale smakuje jak gówno. Ej, bidaki. Baraninka się skończyła i został tylko falafel.
O, to ja poproszę. Zara, jak to się skończyło? A co tam wisi?
A słabo falafel du naleśniki cibulki.
Dupie, k***a, twoja mać, dawaj z baraniną, bo nie ręczę za siebie!
Przepierdolę. Od dość kiepsko nie jest biednie, że zamknięty.
O ty k***a brudasie! Dobra, nam się nie spieszy. Kiedyś stąd musisz wyjść, a wtedy... Spokojnie, Radziu. Na takie okazje mam przygotowany numer do sanepidu.
Stary bilet? Ci już rozmawiał z sanepidem. I już nie prezesie ciali. Nie sprawdzam baraninie.
Tak? To słuchaj tego. 7, 7, 7 i 7. Wybierz.
O kurwa skiad z nas no.
Sanepid, inspektor sanitarny Bogusław Opacki, słucham. Twoja córka robi gałę po kiblach, a twoja matka to chuj. O k***a, poniosło mnie. Ale ostra ta baranina. Chyba po złości przypi***ł sosiwa. Radek, chcesz mój? Ja wrócę po falafla. Damian, k***a, twoja mać, obiecałem twojej matce, że wyleczę cię z homoseksualizmu. A Radosław Rumian słowa dotrzymuje. Będziemy chodzić na mecze, rozbijać się po burdelach i jeść kebaby do czasu, aż twoja dupa zacznie służyć wyłącznie do srania. Mam tak samo jak ty.
Robotniczy sportowy,
najpiękniejszy mój klub.
Na Hufdu zostawiłem tam.